Siema z powrotem, widzowie, jest rano.
Siema. Kolejny odcinek, kolejny dzień. Możemy lecieć. Dobra, co będzie we wiosce? Kurwa, ale jak idealnie żeśmy skończyli. Ja pierdolę ci.
Uhuhu, tutaj kurwa, zobacz jaka sztuka nowoczesna. Jest to koło od taczki do góry nogami.
<laughs> Dobra, gościu.
Tutaj jest, to tutaj jest nic.
Gdzie jest lód? Cała jedna skóra.
Uuu.
Mu. Dobra, dobra.
O, jest, są jakieś ziuty. Co tu sprzedają?
O, Iron Helmet, złoto, żelazny kilof. G G.
Kurwa, i wszystko wziąłeś? Nie, to chuja wezmę.
Tak. Mogę ci dać żela- złoty hełm.
Tak, i ja jestem nakokszony.
O, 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 tu jest żelazny kilof, by the way, możesz sobie wziąć.
Uhuhu.
Pana mnie, pana mnie. <laughs> Kurwa.
Nie no. Co za kurwa chuj.
Łatwo, łatwo. Dobra, masz craft, ja mam crafting, czekaj. Bo jeszcze se buty skraftuję i mam cały żelazny set.
Kurwa, kotek tu jest i pies. Niebieskie łóżko.
Eee, złoto se zostawię.
Wymienię, kurwa, wymienię łóżko.
Useless, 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 useless.
Będę miał, kurwa, niebieskie łóżeczko będę miał, będzie lepszy sen.
Okej.
Czy fioletowe?
A jakie gościu sobie wymarzysz?
A fioletowe sobie wezmę. A co?
Już nie będziesz się pierdolił w tańcu.
Nie, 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 bez tych rzeczy.
Mm, dobra, trochę pochodni bym sobie zrobił.
Gościu, a tu jagódek jest wszystkiego. Mhm.
Potężna wioska, not gonna lie. Dobra, pochodnie tu, jedzenie tu, bloki budowlane tutaj. E, tarcze się robiło jak?
Czemu dwa patyki tylko w skrzynce były?
Dobra, gościu, mam tarczę, mam miecz żelazny, jestem już cały na żelazo.
Maszyna do wycinania jaj chyba nam się nie przyda, nie?
No, niekoniecznie.
No ona bardziej do budowy, a my chyba nie planujemy za dużo budować.
No nie, ty, tu jest jeszcze dalej wioska, kurwa. E. Jest kowal, a są lisy.
No nie. Jest kowal. Ma Blast Furnace.
A ma chesta.
Co Blast Furnace ma?
Ile tu? Ale się wystakujemy, ja cię pierdolę.
Ty już tu wszędzie byłeś.
No.
Hm.
Jebany kartograf. No dobra, no chyba cała wioska.
Ty, a jak chciałbym liska? To trzeba na shifcie jakoś, nie?
Jest lisek?
No był tu jakiś. Tam jest, pa.
Tu kot?
Cii. Cip, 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 cip. No chodź. To mama lis. Uuu, mam lis. Spierdolił.
Nie, bo lis działa tak.
<laughs>
Lis chyba działa tak, że trzeba rozmnożyć dwa dzikie i dopiero ten rozmnożony będzie jakby oswajany.
A, ale shit.
No tu jagódek, no tu, tu. Ty, bo tu jest ten, zobacz.
Co?
Kanion.
Au. Kanion?
Nie, jakbyś, jakbyś, jakbyś wywalił się na jagódki, to powiem ci, że to byłby całkiem zabawne.
A kaniony są useless, widziałem na jakichś shortsach. Mówisz, zrobiłbyś takie haha.
No, haha, i nowy odcinek.
<laughs> No nie nowy odcinek, bo dopiero ten zaczęliśmy.
Chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś?
No,
Kurwa, czy my jesteśmy tylko razem wtedy, jak na łódce płyniemy? Popierdoli mnie.
no to mówię, żebyś szedł. No kurwa, obok jestem.
Ale ja nie wiem, gdzieś nie widzę twojego niku.
<laughs> Za drzewem.
O, cześć.
<laughs>
Sorry, jestem ślepy.
Pa, tu jeszcze wioska jest? Czy tu byłem? Nie, tu byłem.
Kolejna?
A, no tu jest jakieś...
Gościu, są dynie.
Ale po, po chuj.
No, chodź dalej już. Teraz no mamy, to co, teraz po diamenty, kurwa, bo trzeba ten obsydian nakopać na portal do netheru. W ogóle tarczę masz?
Nie.
A, widzisz, a ja mam.
No zajebałeś wszystko.
Kicia tu jest. A nie mamy rybki. E, to chuj. Tam zaraz wszystkie. Trafiłem na jackpot chesta po prostu. Siadaj.
Tak. No no.
Siadaj.
Ech, no mówię, że to jest... No.
To teraz szukamy cave'a. Albo jeszcze jednej wioski. Opa, portal do netheru. No i kurwa z głowy.
O! <coughs>
O, Smite dwa miecz. I guess. No dobra, no to nie musimy kopać aż tyle obsydianu. Możemy tutaj zrobić swoją bazę wypadową.
Gościu, buty, ochrona przed pociskami.
G G. Teraz nie będą cię mogli w pięty strzelać.
Pa, nawet portal już mamy.
O, no nie, bo trzeba tego crying obsydiana rozjebać.
Tak?
No. No ale i tak musisz jeszcze jeden postawić zwykły. Czy masz?
<laughs> No tu jest.
Dobra. A, <laughs> czekaj.
<laughs>
Co? Nie, teraz nie. To się wytnie.
Problemy techniczne, no.
Żartuję. <laughs> Dobra, musimy się wkopać. Musimy się wkopać albo znaleźć jakiegoś cave'a tu blisko i wykopać trzy diamenty.
Dobra, wiesz co, wiesz co, ja to bym, ja, ja to, ja to powiem tak, robimy tu kurwa domek, tak, żeby postawić skrzynkę i tylko tyle. Zrobię kawałek od portalu.
Nigdy, nigdy w życiu byś nie wiedział, że tu jest kurwa ten. Dobra, to ja cave'a jakiegoś szukam. A kordy? Jakie są kordy?
sto siedemdziesiąt osiem,
sto siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt. To ja szukam cave entrance'a i idziemy po diaksa. Albo azalia drzewka, to wtedy lush cave i w ogóle będą diaksy. A w takiej zbrojce to nikt już nas nie zajebie. Przynajmniej mnie. Jokes on me, ktoś nas na pewno zajebie.
mój stary.
Na przykład. Au!
Da, widzowie, to nie będzie najpiękniejsza budowla w moim wykonaniu, ale będzie za to można gdzie mieszkać.
A to tu.
A wiadomo, najważniejsze w mieszkaniu jest mieć gdzie spać i gdzie srać. I już wszystko jest.
A zrobiłeś kibel?
Zaraz zrobię, no. Daj mi kurwa się...
Okej. Chociaż do wody możesz się wysrać. Od razu dupę se umyjesz.
A no co ty kurwa inżynierem z zagranicy jesteś?
G G.
Co ty do wody?
Gościu, jestem inżynierem kurwa lotnictwa, a nie inżynierem kurwa od kibli.
<laughs> No to nie dziwię się, że srasz do wody.
<laughs>
W końcu jak lecisz w samolocie,
No. Kurwa, jak masz kibel, to i tak srasz do wody przecież.
no kurwa nie do oceanu.
To jest jeziorko. Taki duży kibel.
No ja wiem,
<laughs>
ja wiem jak to jest.
Ja pierdolę.
Lec-, lecisz, lecisz samolotem i gdzieś trzeba bombę zrzucić. No.
<laughs> Może to działa jak w pociągu, że w pociągu zawsze jak srasz, to na tory leci. To tu też może jest tak, że srasz i leci przez samolot, chociaż nie wiem.
<laughs> No jakby, jakby, jakby z pociągu leciało na tory, to przecież wszędzie by gówno na torach leżało.
Nie słuchałem na wykładach aż tak. No, a chodziłeś kiedyś tak po torach? Czy tam nikt nie sra w pociągu, bo tam zawsze jest upierdolone wszystko.
Nie, no jakieś żule czasem srają, co zamiast... Stary, przecież to jest takie kurwa epickie, to jest fast travel dosłownie. Idziesz sobie na stację się wysrać, wsiadasz do losowego pociągu, srasz i jesteś w innym mieście.
O, wioska kolejna.
Powiedz mi, gdzie są minusy?
To akurat true. No musisz zapłacić za bilet.
<laughs> W kiblu nie sprawdzałem.
Chyba że jesteś jakimś weteranem wojennym. No to też prawda. Dobra, gościu, znalazłem zimową wioskę, zimową wioskę, zimową wioskę mam.
Robisz tak śmierdzące, tak śmierdzące gówno robisz, żeby nikt nie zadawał pytań po prostu.
Idę się... Okej. Ty we wiosce może być ten? Kurwa, diaksy się zrespić?
Mogą w skrzynce chyba.
No, kurczę. No to szukam.
Kiedyś były, chyba że jakiś znowu update wymyślili, że nie ma.
Oj, śnieg pada, ale cute. Robimy poty?
No u mnie napier... U mnie napierdala ulewa.
Nie mamy netherwortu.
I mamy netherwart. Ale weź standa, to się zrobi poty na ogień i na regenerację. Czy coś potem.
Jak chcesz zrobić poty na ogień, jak musisz mieć, kurwa, już z netheru wyjdziemy, to już nie będziesz tam wracał.
No ale potem. No jak Withera nam przyjdzie bić kiedyś?
A.
Zrobimy taki, wiesz, full hardcore, że bijemy Withera i jeszcze tego pojeba podziemnego.
No okej. Okay. Wardena?
No.
O kurczę. No dobra. Dobra, gościu, gdzie tu jest, kurczę... Czemu zimowa wioska i są lodowe fiutki, a czemu zimowa wioska nie ma skrzynek w ogóle? Nawet w kurwa domie sołtysa nie ma skrzynek żadnych, ale useless.
<laughs> Tam sołtysa jeba.
No piecyki są, no biedaki jak chuj w tej wiosce są.
Not gonna lie, trochę się ściemnia.
O. Spoko, ja tu mam gdzie spać. Możemy iść w spanko jak chcesz.
Przydałoby się.
No to ja już robię... Mi, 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 mi. Mi. Nice.
O, i deszcz przestał napierdzielać.
A u mnie śnieg przestał padać.
Mm, kurwa, buraki.
O.
Nie chcę buraków.
Sam żeś burak.
A to tro akurat. Jakieś iglo mogłoby być takie iglowo, iglo, iglo. Eee, ziemniak. I dużo chleba. A daj tego ziemniaka.
Kurwa, ty miałeś cave'a, cave'a szukać, a nie ten.
Jeden ziemniak to zawsze jeden ziemniak. No moja wina, że wioskę znalazłem i chcę się dokoksować jeszcze gościu. Mam dwadzieścia cztery chlebki. I dzwon.
Hm. Ja mam czterdzieści sześć mm, tych jagódek.
A jagódki są useless.
Można je jeść.
No. Mu. Mu. Upgrade gear. No chyba nie chcemy tego. Eee, no może coś tu jeszcze będzie. Jest jakiś blok lodu.
Hm.
Miau. Kicia. Jakbym se kotka ogarnął. M-, Mogą być rybki w tym? Jak to się nazywa?
Nie, to chyba aż tak to nie. To się mogą pływać w wodzie po prostu, takie do zajebania.
No to to mi chodzi. Ale chyba nie ma czegoś takiego. No to nie będę miał kota. Mówi się trudno. No pochodzę sobie jeszcze tutaj i, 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 i no. I nie wiem, tepaj czy coś, kurwa.
<laughs> Nie ma tepania.
Hmm. Czy jak wojna. Mm, no nie będę szedł na fi-, blok fiutów z lodu. No useless, tam nic nie ma chyba. Ale wejdę sobie na górkę, jeszcze coś ze spo-, O kurwa, niedźwiedź mnie będzie bił? Chyba tak.
No.
To nie będę się bił z niedźwiedziem. Pulchny niedźwiedź tak zwany. A, to już jest kurwa...
Że grubas.
Taki, a nieważne. Ktoś może się zaśmieje.
Jeśli widzowie zaśmialiście się, to dajcie znać w komentarzu pod odcinkiem. I pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o łapce w górę, kurwa, zapomniałem.
Przecież tak powiedzieli takie... A o subskrypcji oczywiście, o dzwoneczku, żeby...
I z dzwoneczkiem, tak, dzwoneczek naprawdę.
Właśnie, wezmę dzwon, wezmę dzwon z tego, wezmę dzwon z Wolski, to będzie tak jakby kurwa było, wiesz... E, żeby, żeby, no, żeby dzwoneczek jebli. No nieważne. Coś wymyślę. Iglo znalazłem, to takie iglo, iglo.
Które iglo było takie, że się schodzi? To tutaj gdzieś był jakiś trapdoor czy coś?
<coughs> A to się w losowym iglo respi.
No ale chyba był trapdoor pod dywanikiem, a tu nie było, to chyba nie będzie.
No nie, nie, nie ma, nie ma.
No to jebać. Tum, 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 tum. Tu już was ograbiłem? Ta. Tu już was ograbiłem? Ta. A gdzie był dzwon? Dzwon Zygmunta. Zygmunt trzeci Zaza.
<laughs>
A ty co robisz, panie kolego?
No dobra. Kończę budować domek. Trochę przynajmniej można odłożyć takich itemów, co a może się kiedyś przydadzą.
No i tak będziemy korzystać z naszego tego portalu do netheru. Eee, co to było? sto siedemdziesiąt i... O kurwa, to ja jestem jakoś w dupie.
sto sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset.
No to nie jestem aż tak w dupie. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom.
Słuchajcie, tak zerknąłem, to już godzina minęła. Dobrze nam idzie. Zaraz może do netheru nawet dojdziemy.
No, ludzie w tyle czasu to pięć razy Minecrafta przechodzą. <laughs>
No dobra, ale my jesteśmy specjalni, tak?
No powiedzmy.
My to robimy bardzo powolny speedrun.
W końcu Adventure, Speedrun, to to miał być.
Hardcore Adventure, o.
Okej. Może być. Ty, bo zgubiłem domek. W sensie nie zgubiłem domku, ale nie mogę do niego trafić.
Blisko jesteś. Przy portalu jest dosłownie.
No wiem, kurwa, ale skąd ja mam wiedzieć, że jest portal, ziomek? Tyryry, tyryry. Ty, bo trzeba coś zrobić, bo to taki nudny będzie odcinek w sumie. Ogarnęliśmy tylko wioskę. No dobra, domek zbudowaliśmy. Powiedz, powiedz.
W dzisiejszym odcinku budujemy dom. Co prawda nie na piasku, ale jeszcze wiecie co? Zrobimy farmę.
Mamy dzwona.
Tak dla zasady. No, pamiętaj...
Jebnijcie dzwona na kanale, żeby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach.
<laughs> Czekaj, bo u mnie jest kurwa... O! U mnie jak się rusza dzwon, to kurwa znika. <laughs> Mm, nie, to...
Zajebista podłoga, by the way.
Kurwa się postarałem, chuj. No jeszcze borówki, żeby tu... Te wypierdalają zasieki, kurwa.
<laughs> Zasieki, no.
Ci dam jebane zasieki.
Postawiłeś piecyk? Postawiłeś, czemu tylko jeden?
No bo jest jeden na surowce i drugi na żart.
Niech ci będzie. Y, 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 dobra, to tu ziemniak. Mm, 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 mm. No dobra, no to w następnym odcinku chyba pójdziemy po prostu po diamenty i tyle.
Dobra, ja tu jeszcze sadzę parę kartofli.
Okej, okej.
Jakąś pszenicę zasadzę. Marchewki by fajnie było jakby.
Mam jednego kartofla, chcesz?
Możesz posadzić. Farma jest po prawej.
A gdzie ty jesteś? A, widzę, widzę. Też buraka znalazłem, ale burak jest useless.
Nie no, useless. Tutaj trzcinę posadzę.
No ja wiem, ja wiem. Nice.
<clears throat> Tam trochę mieliśmy przy domku. Co tu jeszcze jest? No w sumie to tak nic bardzo tu nie ma, no. Chciałoby się rzec, wieje nudą.
Zaraz byś chciał, żeby coś było. Masz jednego kobla?
<clears throat> Nie.
Daj.
No nie mam.
Kurwa, no jak to, nie masz kobla jednego?
Nie. No ja bym poszedł pokopać trochę.
No już robię zejście do cave'a. Nie znalazłem cave'a, to trzeba sobie jakoś radzić, tylko muszę skraftować łopatę, bo mnie pojebie.
<laughs>
Au.
Czekamy na incydent, na wyjebkę od kurwa. Nie no, teraz nie możemy.
Nie ma opcji, już tyle, żeś...
No tyle już zrobiliśmy, że nie ma opcji, że będzie wyjebka, no.
W sumie to nic żeśmy nie zrobili, dobra. <laughs> Ale powiedzmy.
<laughs> Domek mam. I dobrą miejscówę na start.
No powiedzmy, no teraz tylko trzeba diaksy znaleźć.
Daj te trzy, kurwa, wiesz. To zrobię sobie siekierkę. Trochę drewna na zapas pokopię w tym czasie. To wiadomo, się przydaje na różne okazje.
<clears throat>
Kopmy tunel, kopmy wie-, Kurwa, nie tak poleciało. Kopmy tunel, kopmy większy tunel, a kopanie niech nie ustanie, czy coś takiego.
Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja to...
Bo ja tak, czy też czujesz w sercu przypływ mocy, bo to kochasz tak. Składasz kilo w crafting table, już go w ręce masz. Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel. Tak jak ja.
Pamiętajcie widzowie, jak lubicie kopać tunel, to napiszcie e, lubię kopać tunel w komentarzu.
Lubię kopać tunel.
Zobaczymy, ile ludzi dotrwało do tej minuty odcinka.
<laughs> Kurwa, nikt.
Zobaczymy. <laughs> Będziemy.
Dwie osoby, max.
Prawdziwi fani kopania tunelów tu dotrwają tylko.
Kurwa, jakbym mamusi wysłał, to może by obejrzała, powiedziałaby, a, ale jesteś zdolny. Czy coś. Przecież to nawet nie mój P O V, ale no.
E, e, wśród ludzi, którzy napiszą lubię kopać tunel w komentarzu, e, będzie losowanie i hmm. następny odcinek. Będziecie mogli być gościem na odcinku następnym. Także zapraszam do pisania. Lubię kopać tunel w komentarzu.
Ja mam, mam cave'a, ziomek.
<clears throat> Schodzę już. Może drewno odłożę.
Dripstone Cave. Uuu! Trial Chambersy znalazłem.
Uuu, się opłaca robić w ogóle? W sensie tak z naszej perspektywy.
No nie mamy E Q do tego.
<clears throat>
Gościu, mam Lingering Poison, kurwa, Potiona. Nie wiem, ja tam nie idę, pierdolę. Ale znalazłem Trial Chambers. Pre-recorded, totalnie. Czy coś. Jak się po polsku nazywają, kurwa, Trial Chambersy? Komnaty, kurwa, prób?
No.
Mm. Brzmi bardzo heroesowo, no ale nie będę się tutaj wypowiadał.
Trochę tak. <laughs> Żelazo.
Ja żelazo mam.
Żelazo. Ja żelazo mam. Nie wiem, czy wiesz, że w Minecrafta od dawna gra.
Nie wiem, no musimy zejść niżej. We need to go gnyper.
Jak zejdziemy niżej, to za to żelazo nie będziemy mieli. To jest pojebane w tym nowym Minecrafcie.
No chuj ci to żelazo, jak nam już diaksy są potrzebne, ja mam full E Q.
No ja nie. <laughs> Ale racja, no diaksy się przyda.
No potrzebujemy diaks kilof i co jeszcze?
I ty żeś kurwa się wkopał.
No ja dalej poszedłem, tylko że dalej tutaj wyżej jakby jest.
O.
To tam nie idź.
Mm.
No i zebrałem jeszcze cztery żelaza przy okazji. Eee, no, no we need to go gnyper, co ja tu muszę pierdolić. O!
O! Trollarz stulecia mógłbym zrobić, ale...
Pato, pato.
Nie, nie, nie.
S?
<laughs> Teraz z zombolami napierdalaj.
Ty tu pillager jest, zrobi hon.
Mm.
Chuj tu chodzi. Creeper! Dobrze, mam shielda. Dobra, złazisz tu czy kurwa co ty robisz?
Nie, tu już lapis znalazłem, żelazo. Szkielet jeszcze. No, zjebał się. Bardzo dobrze.
Ci lapis.
Do enchantu.
A, gościu, idziemy na full diaksecie. Było blisko.
Bo słyszę mini pillagera czy coś takiego.
Gościu, redstone. Sproszkowany redstone po polsku. Albo czerwony proszek, jak kto woli. Ja wolę czerwony proszek, no ale chuj.
A ja wolę Skibidi Toilet.
A ty kurwa skibidi toilecie, sam jesteś jak ten kurwa skibidi toilet. Diaksy! Diaksy! Kurwa, mam to, mam diaksy pierwsze, pierwsze diaksy. Uhu. Udało się. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I sześć.
Uhuhu.
Sześć diaksów, gościu, na dwa kilofy. No ale ja to bym jeszcze pochodził po tym cave'ie, bo why not? I prawie się wpierdoliłem z nimi do lawy.
No tu żelazo kopię, nie?
No, każdy ma swoje priorytety. Ja tam lubię diaksy.
No ja już mówiłem, że lubię Skibidi Toilet, ale jeszcze nie mam rudy Skibidi Toilet. Uważam, że powinni dodać rudę Skibidi Toilet.
No jeszcze nie dodali do Minecrafta. Wydaje mi się, że to nie jest zły pomysł w ogóle. Eee, Um... No już nie ma diaksów, ale shit. Tylko sześć. Albo aż. Chyba że na suficie. Nie, otóż nie. A ile jest w Minecrafcie teraz do dołu?
Minus sześćdziesiąt cztery.
Minus sześćdziesiąt cztery?
Tak.
Jesteśmy na minus dwadzieścia. Przynajmniej ja. To tędy sobie zejdę, bo to był taki kurwa dziurson.
Dobra, trzeba polać picia trochę, bo to kurwa dzisiaj jest chyba z pięćdziesiąt stopni na dworzu, widzowie.
Czekaj. Gościu, kończymy odcinek, bo tutaj kurwa trzeba iść jeść. Ale znaleźliśmy diaksy, powiedzmy, więc jest jakiś progres. Więc co?
No dobra, zapraszamy na drugą część cave'ów za moment już.
Dziękujemy, dziękujemy. No, dla nas, dla nas za moment, dla was za, za ileś czasu na pewno.
<laughs> No, do widzenia.
No.